Cześć, witajcie, z tej strony Rubinek. W dzisiejszym odcinku zrecenzuję dla Was zestaw LEGO Ninjago Mieczocykl Kai'a i na samym początku mam dla Was dwie informacje. I otóż dlaczego tak długo nie było filmów? Otóż ostatnio było dość u mnie dużo rzeczy związanych z szkołą, chyba każdy wie, o co chodzi. Było też, były też inne sprawy i no mam nadzieję, że mi wybaczycie po takiej przerwie, ale już wracam i będzie też trochę więcej filmików niż zwykle w tym grudniu przynajmniej. Jej. Dobra, ym, a druga informacja to ym, wiem, że ten zestaw jest stary, z dwa tysiące dwunastego roku, ale patrzyłem na YouTubie i no widziałem mało dość tych zestawików, więc co tu dłużej mówić, zaczynamy. Okej, przejdźmy do broni. Najpierw według mnie najlepszą tutaj, przepraszam za cień, ale jest, zapaliłem światło, jest trochę noc. Jest berło Hypnokobry, które no, no jest po prostu fajne, no ma tutaj znaczek tych Hypnokobr i po prostu mi się najbardziej to podoba. Przejdziemy teraz do tych dwóch y, czarnych katan, które kiedyś mi się bardzo podobały i chciałem je mieć, ale teraz to zwykłe miecze. Teraz przejdźmy do tej dzidy, która no nie jest za jakimś tam super mega bronią, ale no jest przydatna do takich makiet czy animacji dżunglowych albo do, do polowniczych. Także no teraz przejdziemy do minifigurek. Okej, zestaw zawiera dwie minifigurki, w której jest Kai jako czerwony ninja i Hypnokobr, nazywa się chyba Ratla. Przejdźmy najpierw do czerwonego ninja, który no, no ma fajny nawet torsik Z I, K Z X. Podoba mi się, jest lepszy o wiele niż w nowej generacji. No i Ratla, no, który jest no fajnym wężonem nawet jak na najmniejszą rangę.
Wygląda po prostu spoko. Także cóż, co to dalej, dalej mówić, yy, przejdźmy do samego motoru. Okej, teraz sam motor, który jest no, super. No, fajne czerwone kolorki, te płomienie, no są po prostu fajne. Tutaj się tak mogą rozszerzać. Nie wiem po co to, no ale dobra. Kurde, już nie pamiętam, jak to wyglądało w kreskówce dokładniej ten motor, ale zawsze warto zobaczyć. Także no nic, ten motor jest super i go polecam. A teraz przejdziemy do takiej oceny, no podsumowaniu po prostu.
Okej, bo to, że zestaw jest stary nawet, to oceniam go bardzo dobrze, osiem na dziesięć. Myślę, że taka ocena jest dla niego dobra. I jak coś, dostałem to, ten zestaw na Mikołajki, także jest też spoko. No i nic, no myślę, że to tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i napiszcie jakiś miły komentarz. Okej, dobra, to, to trzymajcie się i cześć!